Mnie zamknąć. Wiesz o tym? Czy nie wiesz?
Ale ja nie życzę sobie nawet, żebyś ty przychodził.
Ale to nie jest twoja ulica i to nie jest twoja ulica wykupiona, także mało istotne. Ja patrzę tylko na Ariśkę. Jeżeli Arisia chce się ze mną spotkać, to ją podrzuć sobie tam na drugą stronę ulicy i tyle. Ja tam poczekam sobie i my nie musimy się nawet widzieć i patrzeć na siebie.
Ale ale tato nie może.
Ja mogę przyjechać zaraz, jak chcesz. Dla mnie to żaden grzyb, ja tam przyjeżdżam do ciebie, pamiętaj. Ja nie przyjeżdżam do ciebie, tylko mamy dziecko wspólne i to wszystko.
Taki masz chyba wyraźnie ustalone kontakty.
Ale ty patrzysz na dobro dziecka, czy patrzysz na dobro swoje?
Mówiłam do ciebie ostatnim razem, że jeżeli chcesz się zobaczyć, żebyś wysłał Grażynę, to do ciebie nie docierało.
Nie, po prostu w sposób... Ale po co ty dyskutujesz? Skupmy się na Aurelii, skupmy się na Aurelii, skupmy się na Aurelii, a nie na swoich sprawach. Ja